Cześć, z tej strony Zigger, witam was wszystkich bardzo serdecznie przy okazji kolejnego odcinka z The Walking Dead, a tym razem dokładnie mówiąc z uniwersum The Walking Dead. Po dzisiaj pogadamy sobie o przyszłości tak naprawdę całego uniwersum The Walking Dead, czyli pięciu seriali oraz jednego filmu. I tutaj będą moje tutaj sugerowane, przewidywane daty premiery danych seriali. Oczywiście w konkretnych miesiącach tutaj wiem, że tego nie rozpisałem, ale powiedzmy, że wtedy mielibyście to naprawdę drobnym druczkiem, więc już wolałem to po prostu tak wyodrębnić. Ja będę mówić mniej więcej w jakich miesiącach będą wychodziły dane seriale, więc to na spokojnie. I to są oczywiście przewidywania na podstawie tego, jak zazwyczaj AMC wypuszczało swoje seriale. I ze względu też oczywiście na opóźnienie związane z wirusem, z tym, co się teraz dzieje na świecie, jak i również po prostu jakimiś informacjami z planu najnowszymi i tak dalej, i tak dalej. Także myślę, że to jest w miarę, powiedzmy, rzetelne tutaj pokazanie, co, kiedy i jak wyjdzie. Dodatkowo również też chcę powiedzieć, że mamy tutaj 5 seriali, czyli The Walking Dead, Fear the Walking Dead, The Walking Dead World Beyond, Tales of the Walking Dead, Daryl and Carol spin-off oraz również film z Rickiem. I dokładnie mówiąc jest tutaj wszystko opisane. Ja to oczywiście powiem, w jakich miesiącach. Także zaczynajmy od tego roku, tak? W tym roku dobrze wiemy, że mamy coś takiego jak The Walking Dead i oczywiście 28 lutego mamy premierę trzeciej części 10. sezonu The Walking Dead, czyli 6 odcinków, która zakończy nam się na początku kwietnia, w sumie tak naprawdę finałowym odcinkiem. Następnie <clears throat> mamy The Walking Dead w październiku, 11 sezon, czyli finałowy początek, czyli pierwszą część, która będzie miała w sobie 8 odcinków od października zapewne do końca listopada. To będzie pierwsza z trzech części. I tyle w tym roku, jeżeli chodzi o The Walking Dead. Jeżeli chodzi o Fear the Walking Dead, to wygląda w ten sposób, że no cóż, bardzo bym chciał, żeby to było zaraz po kwietniu, czyli zaraz po tym finale 10 sezonu. No ale niestety najprawdopodobniej Fear the Walking Dead wyjdzie na czerwiec, czyli tak jak mniej więcej zazwyczaj, ze swoją drugą połową szóstego sezonu. Oczywiście troszeczkę przedłużoną, bo to będzie 9 odcinków, nie 8, bo jeszcze jeden odcinek mi się obsunął. No i następnie, zgodnie z moimi przewidywaniami, <clears throat> tutaj Fear the Walking Dead powinien być na ten październik sezon siódmy, pierwsza połowa. Dokładnie tak. Ja jeszcze tutaj później wyjaśnię, jeżeli chodzi o Fear the Walking Dead, bo z nim mogą być mimo wszystko troszeczkę większe obsuwy, niż może się wydawać. No, ale o tym zaraz. No i dalej The Walking Dead World Beyond, czyli tak naprawdę finałowy już sezon, drugi, bo sam serial miał mieć tylko łącznie dwa sezony i drugi sezon idealnie przypada na październik tego roku.
I to będzie finałowy sezon, no nie ma opcji, żeby nagle nam na Comic-Conie w tym roku w lipcu powiedzieli, że hej, będzie trzeci sezon, nabraliśmy was. No nie. Głównie dlatego, że ten serial ma dwa problemy. Pierwsze to w 50% jest prowadzony po to, żeby opisać nową historię, a drugie to w 50% po to, żeby tak naprawdę wprowadzić do filmu z Rickiem. No a drugi problem jest taki, że no właśnie, to jest <laughs> podprowadzenie filmu z Rickiem, tak? W sensie nie jest serial tylko po to, żeby pokazać jakąś historię jakiejś grupy, tylko też po to, żeby wprowadzić, tak, do filmu i przez to ten serial trochę podupadł i no raczej nie jest zbyt dobrze oceniany, więc nie ma opcji, żeby nagle go przedłużyli. Poza tym powiedzieli, że będą dwa sezony i tego się trzymajmy. Zresztą nie sądzę, żeby dali więcej, szczególnie że opinie na IMDb i na innych portalach są około 4 na 10, więc bardzo słabe jak na dzisiejsze czasy. No właśnie. Także World Beyond tak naprawdę tutaj nam się zakończy. No i dalej mamy 2022 rok i tutaj się zatrzymam jeszcze chwilkę przy tym Fear the Walking Dead. Bo jak mówię, że siódmy sezon powinien się teoretycznie rozpocząć w październiku 2021 i teoretycznie druga połowa powinna być w czerwcu. I tak mniej więcej tutaj przewiduję, natomiast niewykluczone, że nie będą mieli jakieś trochę większe obsuwy, prawda? Że może mieć tam kilka miesięcy obsuwy, że na przykład dopiero siódmy sezon pojawi się 2022 na czerwiec, a zakończy się gdzieś dopiero na październik czy listopad. Tak naprawdę niewykluczone, ale raczej pozostaje przy tej swojej wersji. I teraz tak naprawdę moim zdaniem to by było na tyle. Dlaczego tutaj dalej nie ma Fear the Walking Dead? Bo wydaje mi się, że poza siódmy sezon, właśnie, czy będzie sens wykraczać i czy wykroczą jeszcze poza siódmy sezon i czy zrobią ten ósmy czy dziewiąty? No ja powiem tak, troszeczkę nie widzę sensu robienia dalej, szczególnie że Morgan ma wrócić do The Walking Dead, a on jest tam powiedzmy głównym przewodnikiem na ten moment. Jasne, jeżeli on wróci, może w teorii w tym momencie są plotki, że niby wróci ta sama Madison i wokół niej się będzie kręcił sezon. Natomiast zastanówmy się, załóżmy, że szósty sezon się skończy i Morgan wróci, no to siódmy sezon się rozpocznie powiedzmy wątkiem Madison, to w zasadzie mogliby to już zakończyć w tym jednym sezonie, prawda? Jej cały wątek, jakąś jej historię i później na przykład przykładowo dać jakieś easter eggi w Daryl and Carol spin-off, prawda? Bo oni gdzieś tam prawdopodobnie będą się wybierali do tego nowego Meksyku, do tych powiedzmy bardziej westernowych peryferii, to mają niby nam pokazać w tym siódmym sezonie, więc kto wie. A kto wie, być może Fear the Walking Dead będzie tutaj trwało jeszcze 2023, 4, 5, 6 i będzie sobie miało nawet kilkanaście sezonów, ale jeżeli tak będzie, no to oczywiście będą wychodziły te sezony na październik, pierwsza połowa i druga połowa czerwiec. W taki sposób będą nam wychodziły. Ja po prostu tego nie zapisuję, bo nie wydaje mi się, żeby, no nawet jeśli to góra ten ósmy sezon na ten 2023, ale później już raczej nie powinni więcej tak naprawdę produkować. No i dobrze, i to mamy. Także dalej, 2022 The Walking Dead. I tak naprawdę finał serialu, powiedzmy serialu Matka, można tak to już nazwać, który tak naprawdę zrodził w sobie Fear the Walking Dead, zrodził World Beyond. Może to nie były najlepsze dzieci, że tak powiem. No ale również też po nim będzie jeszcze Daryl and Carol i mam wrażenie, mam nadzieję, że to będzie świetny serial. No i jeszcze Tales of the Walking Dead, co też jest ciekawym, powiedzmy, jak to się nazywa, powiedzmy, jednoodcinkową historią danych postaci z The Walking Dead, to też jest ciekawe. No i sam film z Rickiem, więc wydaje mi się, że w tym momencie zaczyna się ta, powiedzmy, lepsza era, jeżeli chodzi o te, powiedzmy, dzieci The Walking Dead. No, pomalutku oczywiście. No to dopiero gdzieś za 2 lata ponad, albo za niecałe 2 lata, no. Jeżeli chodzi o The Walking Dead, no to oczywiście zakończy nam się znaczy tak, druga połowa The Walking Dead 11 sezonu będzie gdzieś pewnie pod koniec lutego, do pewnie początku kwietnia 2022 i trzecia połowa, tak nie przesłyszeliście się, trzecia połowa The Walking Dead 11 sezonu rozpocznie się w październiku 2022 i zakończy się pewnie gdzieś pod koniec listopada. Dlaczego trzy części? Na początku zastanawiałem się, czy tak naprawdę będą dwie części po 12 odcinków, czy trzy części po 8, ale ze względu na to, że 10. sezon dostał trzecią część, no to jakby nie patrzeć, no tak naprawdę The Walking Dead powinien dostać też trzy części. I tak naprawdę w zasadzie w 2022 ma się zakończyć, więc idealnie by pasowało, prawda? No i też dzięki temu nie byłoby aż takiego dużego odstępu do naszego Daryl and Carol spin-off. Ale jeszcze zanim do tego przejdę, to mamy Rick Grimes Movie. Dlaczego tutaj tak małym druczkiem i tak? No właśnie, bo Rick Grimes Movie moim zdaniem powinno się odbyć gdzieś w połowie roku 2022. Natomiast, cóż, a później nam mówią, że możliwe, że jednak odbędzie się to rok później. I teraz tak, ja tutaj zaraz dokładnie mówiąc powiem. Powiem, dlaczego tak mi się wydaje, że powinno się to tak odbyć, ponieważ już dobrze wiemy, że Rick Grimes powinien wrócić. Na 99,9% nam wróci na ten przynajmniej finałowy odcinek, na minutkę, dwie, żeby nam się tutaj pokazać, że wrócił i nam się to zakończy. I później gdzieś w Daryl and Carol spin-off pewnie się troszeczkę jeszcze może pojawić. Oczywiście jeżeli nie zginie, bo może być tak, że wróci nawet na tą trzecią połowę, czyli na ten finał w październiku 2022. Może być tak, że wróci nam na te kilka odcinków razem z Michonne. To jest oczywiście niewykluczone, bo Michonne też ma nam wrócić. A raczej powinni razem, tak mi się wydaje, bo w końcu ona poszła go szukać. <clears throat> Więc być może będą gdzieś tutaj na dłużej. Dlatego wydaje mi się, że ten pierwszy film o Ricku powinien nam się zakończyć. Tak, pierwszy film o Ricku, bo też jeszcze druga informacja. Mają być trzy filmy o Ricku, co jest trochę takie nie do pomyślenia, szczególnie że ten jeden nam się obsuwa, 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 obsuwa w czasie. I co jest najlepsze, nawet gdyby nie ten wirus, to i tak by się nam to obsuwało, bo oni nadal dopracowują fabułę.
Także cóż. No ale przynajmniej mieli trochę więcej czasu na dopracowanie tej fabuły, można tak powiedzieć. No bo mieli obsługę w innych, powiedzmy, serialach, więc może. Ostatnio w grudniu Scott Gimple widział się jeszcze z Andrew Lincolnem, tam w zeszłym roku, dawno, więc możliwe, że już pomału będą wkraczali na plan zdjęciowy, będą na plan pomału wkraczali w, powiedzmy, no raczej nie pierwszy kwartał, chociaż niby tak koło, powiedzmy, marca, kwietnia zapewne najwcześniej nam wejdą na plan. Możliwe, że trochę później, to jest oczywiście niewykluczone, więc być może dostaniemy na ten lipiec <laughs> jakiś malutki 30-sekundowy zwiastun, co oczywiście no nie jest prawdopodobne, ale możliwe. Natomiast bardziej prawdopodobne jest to, że pod koniec tego roku dostaniemy już jakiś zwiastun i właśnie ja na to liczę, że nam wyjdzie ten Rick Grimes Movie, czyli ten The Walking Dead Untitled, chyba jakoś tak, Untitled, czy jakoś tak mówi, czyli ten film, wyjdzie właśnie w połowie 2022 roku, no żeby jednak wyszedł przed tym zakończeniem The Walking Dead. I mnie też się zastanawiam, czy <laughs> ostatecznie kto wie, czy nawet nie zrezygnuję z tych trzech filmów, ale kto wie, no zobaczymy. Zobaczymy w sumie, jak to się potoczy. Bo w teorii, jeżeli mają być faktycznie te trzy filmy, jeżeli wątek Ricka się zakończy nam w serialu, to w sumie nadal mogą zrobić te trzy filmy o tym, co się działo w tym czasie, tylko że no one właśnie byłyby jakoś mało oglądane i nie wiem, czy to jest taki do końca dobry pomysł. Dobra, bo już przepraszam, bo już tutaj zaczynam pierniczyć o tym, czy to coś jest dobrym pomysłem, czy nie, a to miał być tylko <laughs> film o tej, a o to, kiedy tak naprawdę wychodzą te filmy. Więc tak, więc Rick Grimes Movie, liczę na to, że to będzie druga połowa 2022, jakoś czerwiec, lipiec, sierpień, ale niestety możliwe, że to będzie dopiero 2023 i wtedy to będzie właśnie jakoś czerwiec, lipiec, sierpień. Niestety to jest niewykluczone. No i 2023 rozpoczyna nam prawdopodobnie nową erę, ponieważ rozpoczyna nam Daryl and Carol spin-off, czyli powiedzmy prawdopodobnie drugi serial główny, tak naprawdę, czyli drugi serial matka, syn, córka, no wiadomo, o co chodzi. I oczywiście rozpoczyna nam się on w październiku 2023 roku, więc ze względu na to po finale The Walking Dead będziemy mieli niecały rok przerwy, na szczęście. No, <clears throat> przynajmniej wtedy nam się oczywiście powinien zacząć ten sezon. No i oczywiście wiemy, że Daryl i Carol no, mieli już w planach nieraz, żeby uciec do Meksyku, <clears throat> więc być może tutaj już nie będą Stany, tylko Meksyk. Co też może nam dać sporą ilość psychopatów i totalnie jakichś dziwnych zasad związanych z tym Meksykiem i no takiego bardziej powiedzmy pustynno-westernowego klimatu trochę. <clears throat> I myślę, że może być całkiem ciekawie. No i oczywiście serial Tales of the Walking Dead, czyli powiedzmy no jeden odcinek, historia jakiejś postaci z The Walking Dead i tak po kolei. Być może ten serial będzie miał 24 odcinki i po prostu każdy odcinek to będzie wiadomo historia jednej postaci. Moim zdaniem on się powinien zacząć trochę wcześniej niż na koniec 2023. On się powinien jakoś zacząć luty, kwiecień, coś w tym stylu. Powinien tak naprawdę trwać. Możliwe, że dopiero nawet na czerwiec.
2023, ale tak jak mówiłem, to zależy od tego, czy Fear the Walking Dead będzie nadal produkowane, czy nie. Bo jeżeli będzie nadal, no to one będzie miało miejsce w czerwcu, więc Tales of the Walking Dead powinno być jakoś luty, kwiecień. No. No i 2024, Daryl and Carol spin-off, oczywiście tutaj mamy drugą połowę tego pierwszego sezonu Daryl and Carol spin-off, oczywiście pewnie jakoś luty, koniec lutego, do pewnie jakiegoś kwietnia. I później drugi sezon Daryl and Carol spin-off, oczywiście październik 2024. Zapewne zajmie to zapewne rolę The Walking Dead. Raczej będzie to miało 16 odcinków, 2 razy po 8. Bo myślę, że te 3 razy po 8 chyba nie ma sensu robić i rozciągać jednego sezonu na półtora roku, tylko lepiej w rok, tak mi się wydaje, że to byłoby trochę lepsze. No i oczywiście kolejny sezon Tales of the Walking Dead. Tak jak mówiłem, w takich datach jak powiedziałem. No i kolejny film z Rickiem. Oczywiście film z Rickiem 2 lata po pierwszym, bo wydaje mi się, że oni w tym momencie, jak już dopracowują to fabułę i tworzą, wydaje mi się, że raczej już ją tworzą tak trochę na wszystkie trzy filmy, jeżeli oczywiście trzy wyjdą. Więc raczej powinni mieć to w miarę ustalone, że nie powinno im aż tyle to zająć. Od powiedzmy wyjścia filmu, to już powinni, przed wyjściem filmu już jakiś czas powinni jeszcze dopracowywać fabułę. Na następny ten powinni tak naprawdę do połowy roku 2023 dopracować i pod koniec zacząć kręcić. Więc w teorii powinno im się to udać. Oczywiście jeżeli film z Rickiem nie wyjdzie w połowie 2022, tylko w połowie 2023, no to kolejny film z Rickiem nie wyjdzie w 2024 gdzieś w połowie, tylko w 2025. Dokładnie tak. No i tutaj jeszcze, jak widzicie, 2026 mam trzeci film z Rickiem, tak co 2 lata. Także jeżeli by to było 23, 25, no to później byłby 27. No. A teraz jeszcze wracamy do 2024, ponieważ to jeszcze ten Tales of the Walking Dead, tak jak mówiłem. Druga połowa, znaczy drugi sezon. No i później mamy 2025 rok. Daryl i Carol, pierwsza połowa to jest luty do kwiecień, druga połowa drugiego sezonu i trzeci sezon start w październiku, pierwsza połowa. Tales of the Walking Dead. No i właśnie, tutaj jest Tales of the Walking Dead z pytajnikiem i czy będzie coś jeszcze? Na ten moment, niecałe pół roku temu dostaliśmy informację na 3 lata w górę, w zasadzie nawet na pełne 3 lata, czyli tylko na 2024. Może by nas czymś jeszcze zaskoczyli, ale wątpię. Natomiast 2025 wydaje mi się, że Tales of the Walking Dead, no nie jestem pewny, czy trzeci sezon byłby potrzebny. 48 odcinków to jest pokazanie 40, 48 postaci, bo zakładam, że raczej ten sezon będzie miał trochę więcej odcinków niż 16, czy 12, czy 10, bo to jest jeden odcinek, jedna historia jakiejś postaci. Więc w teorii powinno nam się zakończyć to na dwóch sezonach. Znaczy, wiecie, raczej nie będzie aż tylu chętnych, takie mam wrażenie, że to będzie coś jak serial World Beyond, tylko trochę bardziej oglądany, jeżeli chodzi o konkretne odcinki, prawda? Będziemy mieli zapowiedź, historia jakiejś postaci, zajebiście obejrzymy. Negan, Daryl, Rick, pewnie jeszcze parę innych postaci, to wiesz, pewnie będzie masa wyświetleń. Ale jak będzie jakaś postać, no nie wiem, Rosita, Eugene'a, coś w tym stylu, no to pewnie będzie trochę mniej. Z drugiej strony Eugene już pewnie trochę fanów zyskał, no ale wiecie, o co chodzi, prawda?
No też na jakichś postaciach, które już jakiś czas nie ma, bo umarły w The Walking Dead, na przykład jak Beth, Abraham czy parę innych osób. To myślę, że też z drugiej strony powinno być trochę wyświetleń. No ale właśnie, no raczej dadzą te postacie w dwóch pierwszych sezonach, raczej nie będą przyciągali nas do na przykład Negana przez 3 sezony tego Tales of the Walking Dead, prawda? Tylko powinni nam wcześniej to pokazać. Też Negan w sumie już będzie w tym The Walking Dead, ale wiecie, o co chodzi, że raczej z takimi ważniejszymi postaciami nie będą raczej tego przeciągać. Także no nie wiem. Moim zdaniem może być ten trzeci sezon. Także tak jak mówiłem, jakoś w okolicach kwietnia, może nawet czerwca, bo no już raczej nawet może czerwca, już pewnie tutaj Fear the Walking Dead nie będzie. No i Daryl i Carol spin-off, no to powiedziałem. I być może będzie coś jeszcze w tym 2025, to jest oczywiście niewykluczone, że być może znajdzie się nam tutaj, już raczej Fear the Walking Dead nie powinno być w teorii w tym roku, albo powinno się najpóźniej tutaj zakończyć na jakimś, nie wiem, 10. sezonie czy coś, ale nie powinno być czegoś takiego. Jest niewykluczone, że zacznie nam się jakiś jeszcze jeden serial, bo wiemy, że Daryl i Carol raczej pojadą sobie do tego Meksyku. No ale właśnie, czy tak chcielibyśmy zobaczyć tylko Daryla i Carol, wątek fabularny? Może nie jeszcze paru innych postaci z The Walking Dead? No jasne, spoko, fajnie zobaczyć, jak tam sobie żyją, już w osadzie na przykład jakiś bezpieczny i koniec. A z drugiej strony, nie wiem, no może w tym Daryl i Carol będą nam czasem wracać do tej osady, chociaż wątpię. No mam wrażenie, że coś jeszcze może powstać. Jeżeli nie 2025, no to 2026 albo 7 najpóźniej. Coś jeszcze nam powinno powstać. Natomiast ciężko mi się zastanowić tak naprawdę co, bo raczej to by był jakiś serial o albo Daryl i Carol by natrafili na jakąś grupę ludzi, o której by jeszcze zrobili powiedzmy dodatkowy serial, tak jak tutaj był Fear the Walking Dead, coś w tym stylu i po prostu pokazali historię, albo po prostu historię jeszcze naszych postaci z The Walking Dead, jak tam sobie nam radzą, albo The Walking Dead, nie wiem, jakiś powrót na 12 sezon czy coś. To by było całkiem ciekawe. No. Także cóż, tak to mamy. No i 2026 Rick Grimes mówi oczywiście, tak jak mówię, raczej jeżeli byłoby wcześniej 2-4-2-2. Jeżeli byłoby 2-3-2-5, no to tutaj Rick Grimes będzie 2027. No. No i oczywiście tutaj z zapytaniem Daryl and Carol spin-off. Dlaczego? No bo na pewno będzie tutaj druga połowa trzeciego sezonu, gdzieś w luty do kwiecień. Natomiast czy będzie czwarty ten sezon? Ciężko mi stwierdzić, no bo tak naprawdę nie wiemy, jak się to dalej potoczy z The Walking Dead. Można powiedzieć, że w tym momencie wyświetlenia mocno spadają, jeżeli chodzi o tą telewizję, ale nadal to są ponad 3 miliony i nadal to jest tylko i wyłącznie statystyka z tylko i wyłącznie premierowego odcinka na terenie tylko i wyłącznie Stanów Zjednoczonych, gdzie jest 300 milionów ludzi, więc ponad 3 miliony to jest 11 osób, więc nadal to są dosyć duże wyświetlenia, mimo iż spadło już z 20 milionów ponad. A wiadomo, że jeszcze przy odbiornikach telewizyjnych może być więcej niż jedna osoba, więc powiedzmy, że jakieś 4-5 milionów pewnie ogląda. No, w szczytowych tych chwilach to pewnie było o 50 do 80. <laughs> Wiadomo, że znacznie, znacznie więcej. No ale wiadomo, że jednak się to trzyma, tylko pytanie, jak to będzie za 5 lat. <laughs> Czyli po tym w teorii trzecim sezonie, no ponad 5 lat na ten moment.
No właśnie, czy będzie ten czwarty sezon, czy to jakoś podupadnie? No zobaczymy, kto wie. Może ten Derelict Carlos w ogóle zyska jeszcze świetność czasów The Walking Dead. Może znowu ludzie będą chcieli to oglądać. Będzie nie wiadomo jak popularny. Bo to jest oczywiście niewykluczone, no bo The Walking Dead już wątpię, żeby raczej na ten finał odbyło jakąś swoją świetność. Tak mi się jakoś nie wydaje. A szkoda. No i jeżeli chodzi o Tales of the Walking Dead, to już jest taki podwójny pytajnik, czyli no raczej już nie powinno być tego. No chyba że jeszcze mimo wszystko zrobią po prostu dla takich typowych fanów The Walking Dead, bo i tak będzie ich stać na to. No to wtedy spoko. No, jak najbardziej fajnie. No, także co, tak naprawdę to tyle, jeżeli chodzi o jakieś przewidywania na następne 6-7 lat, tak naprawdę. Wychodzi na to, że <laughs> mój kanał, jeżeli chodzi o same The Walking Dead, będzie miał jeszcze sporo lat istnienia i sporo lat tutaj nagrywania, więc na spokojnie. Widzę, że odcinek prawie 20 minut, no kurwa, musiałem się jak zwykle rozgadać, także już tutaj nie będę wam przedłużać. Jeżeli wam się spodobał odcinek, zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji i do zobaczenia reszty materiałów na kanale. No i co? Możliwe, że widzimy się dopiero za 2 tygodnie, ale to zależy od tego, czy będą jakieś informacje o The Walking Dead bądź o innych serialach, które robię na kanale. W tym momencie to z kilku miesięcy tylko The Walking Dead, także cóż, zobaczymy. Zobaczymy, czy dadzą mi jakieś informacje, czy nie. Jeżeli nie, no to widzimy się dopiero za 2 tygodnie. Jeżeli dadzą, no to mam nadzieję, że może nawet jeszcze w tym tygodniu w czwartek, albo w przyszłym tygodniu we wtorek. Zobaczymy. Także co, dzięki za obecność, do zobaczenia i cześć.